Cześć, z tej strony Chris, witam Was w kolejnym odcinku z Train Sim World 4. Dzisiaj jesteśmy na trasie S-Bahn Vorarlberg, austriackiej trasie, w Talencie jedynce sobie tutaj siedzimy. I słuchajcie, mam taki tutaj plan, żeby zrobić przejazd na tej trasie bez jakichkolwiek wyświetlaczy. Oczywiście z załączonym systemem PZB i Sifą. Tutaj jeszcze włączymy sobie wyświetlacz, żeby po prostu załączyć sobie te systemy. Tutaj już przyjąłem pasażerów, więc jedziemy sobie do pierwszego przystanku, czyli do Hasselstauden na peron drugi. Ja sobie tutaj wszystko już przygotowałem, czy nie przygotowałem? Światła załączone. Tylko jeszcze mi pozostało odhamować naszą maszynkę Talenta jedynkę, którego powiem wam, że mega bardzo polubiłem. Nie wiem nawet, czy nie bardziej jak Vectrona. Strasznie mi się tutaj kokpit podoba. Słuchajcie, jeszcze jedna kwestia. Wszystkie informacje, które potrzebujemy, mamy tutaj, czyli kwestie prędkości, hamowania. Tutaj na wyświetlaczu mamy pokazane, ile mamy zadanej mocy hamowania, ile mocy tutaj, jeśli chodzi o prędkość, <clears throat> o zadajnik mocy i zadajnik hamowania. Mamy też pokazane, czy po prostu mamy napięcie i możemy już tutaj jechać. Ja zainstalowałem moda ogólnie poprawiającego wygląd tutaj tego kokpitu w Talencie, bo normalnie wygląda strasznie, jest strasznie podświetlony. Teraz po prostu to wygląda całkiem inaczej, bo widać po prostu wszystko, co trzeba. Ja jeszcze tylko, czekajcie sobie, coś sprawdzę tutaj. Czy naciskając tutaj możemy sobie w jakiś sposób to podświetlić, ale to nic nie działa. Dobra, okej, jedziemy. Będzie opóźnienie. Aha, jeszcze kierunku nie ustawiłem. Dobra, na spokojnie. Już wszystko mamy. Damy na 0. O, zobaczcie teraz, jak to fajnie wygląda. Nie wiem, jeżeli korzystaliście, jak to tutaj świetnie teraz widać, że mam lekko zahamowany. Wcześniej praktycznie tego nie było widać. Teraz będzie widać, jak tutaj nam PZB będzie ładnie, zobaczcie, mrugało. Wszystko jest elegancko. Także mamy tutaj zielone, więc możemy sobie zwolnić. Świeci nam 85. My wyjeżdżamy tutaj z prędkością 60 km.
Ale zaraz będziemy mogli sobie przyspieszyć. Ogólnie miałem tu ustawić deszcz, chmury, no i zostało przy tym, że mamy tutaj ładną pogodę. Tu widzicie, mamy 110. Trzeba tutaj obserwować cały czas, co się dzieje na torze, dzięki temu, że nie mamy włączonych wyświetlaczy, więc to jest mega super sprawa. Tutaj też musimy uważać, jeśli chodzi o przystanki, bo to, że możemy sobie jechać z mega dużą prędkością, to nie znaczy, że tą prędkość tutaj rozwiniemy, bo jak widzicie, już tutaj mamy wskaźnik przystanku, więc warto sobie wyhamować do tych 80 km, żeby nie przejechać, żeby móc się zatrzymać na stacji, bo powiem wam, że no, jeżeli jeździmy bez wyświetlaczy tutaj, to można no, sobie przegapić, bo nie pokazuje nam tutaj, że już praktycznie dojeżdżamy do stacji. Ja zostawiłem wskaźnik stacji, gdzie będziemy widzieli, że już tutaj się trzeba zatrzymać, co nie znaczy, że zawsze jest łatwo, bo czasami na przykład wskaźników w przystanku nie ma i wtedy co z tego, że nam tu kolorowo świeci, jak my nie wiedzieliśmy, że zaraz mamy się zatrzymać. Dlatego trzeba tutaj też dobrze znać trasę. Ja tutaj jeszcze słabiutko znam trasę, przejechałem sobie raz czy dwa właśnie ten przejazd, żeby mniej więcej wiedzieć, co jest 5. Przyjmujemy pasażerów. No, jesteśmy teraz w Hausel-Stauden na peronie drugim. I tutaj najgorsze jest bez wykorzystania tutaj wyświetlaczy, że nie wiemy dokładnie, kiedy zamknąć drzwi pasażerskie, więc no, będzie to trochę taka robota w ciemno, <coughs> bo jeżeli zamkniemy za wcześnie, nie będziemy mieli sygnału informującego, że możemy odjechać, to trzeba będzie na nowo otworzyć drzwi, znowu przyjmować tych pasażerów. Dobra, ryzyk fizyk. Wiem, że tak mniej więcej 30 sekund zajmuje przyjęcie pasażerów. Dobra, tym razem nam się udało. I teraz jedziemy do Schwarzach na peron drugi. I tu mamy 1,5 kilometra, więc no za bardzo tutaj nie poszalejemy z prędkością, chociaż teoretycznie możemy jechać 140, ale ja tutaj pojadę 80.
Dlatego, że 1,5 kilometra to właściwie praktycznie tyle by nam zajęło mniej więcej rozpędzenie się. No może trochę mniej, ale praktycznie gdybyśmy osiągnęli prędkość 140, zaraz musielibyśmy hamować. Powiem wam, że strasznie jestem z tego moda tutaj zadowolony, bo wreszcie to jakoś wygląda, a nie po prostu jedno wielkie podświetlenie, gdzie nie widać kompletnie, co się dzieje. Teraz widzę Sifę, widzę kiedy na przykład zadaję mocy, czy znaczy nie mocy, tylko jeżeli hamuję, na przykład zobaczcie, teraz dodałem trochę hamowania i mam wszystko tutaj widoczne. Także super sprawa. Tutaj już się zbliżamy do przystanku, chociaż nie mamy wskaźnika przystanku w tę stronę, ale tym wskaźnikiem też można się sugerować, jeśli chodzi o tutaj przystanek, na którym będziemy się zatrzymywali. Podjedziemy sobie. Powiem wam, że całkiem inaczej się gra <clears throat> bez wyświetlaczy. To jest w ogóle inny poziom rozgrywki, inny poziom przyjemności. Bo tutaj też trzeba sobie powiedzieć jasno. Jeżeli gramy z wyświetlaczami, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że szybko nam się przejazdy znudzą. Natomiast kiedy mamy wyświetlacze, to tutaj praktycznie cały czas uczymy się trasy, cały czas polepszamy naszą umiejętność przejazdu. Dobra, przyjmujemy pasażerów. No, te góry robią robotę tutaj. Myślę, że następny przejazd taki bez wyświetlaczy zrobimy sobie Vectronem. Zobaczymy. Ktoś mi podpowiadał, żeby zrobić najtrudniejszy scenariusz Vectronem tutaj na S-Bahn Vorarlberg, więc myślę, że można będzie sobie tym Vectronem przejechać. Dobra, próbujemy zamykać drzwi. Zobaczymy, czy nie za wcześnie. Dobra, jedziemy dalej. Teraz mamy tutaj maksymalną prędkość 140 km, więc możemy sobie rozpędzić się. Tyle, że mamy tutaj podobną odległość jak z poprzednim przystankiem, więc 1,6 km. Ja sobie zrobiłem tu notatki, żebyście wiedzieli, że mam tutaj rozpisane, jaka jest odległość między jedną stacją a drugą. Taki mój, powiedzmy, rozkład jazdy na moje potrzeby.
sobie zrobiłem, ale to jeszcze takie niedoskonałe notatki. No i próbujemy, próbujemy. Na ile nam się tutaj uda przejechać bez słynnego, legendarnego Zwangsbremsunga, czyli nagłego hamowania. <coughs> Wybaczcie mi te pokasływania, ale jestem lekko przeziębiony. Pozdrowimy kolegę lub koleżankę tradycyjnie. Zbliżamy się tutaj do następnego przystanku. No i zobaczcie, gdybym leciał 140, nie byłbym w stanie wyhamować. Teraz mogę na przykład sobie tutaj wyhamować do 160, <laughs> do 60, przepraszam, do 160. Muszę maksymalne hamowanie zastosować jednak. Jeszcze nie mam tutaj wyrobionego jak gdyby tego poczucia, kiedy powinienem bardziej wyhamować. Może wcześniej po prostu przed przystankiem już powinienem hamować do 60 km na godzinę. Przyjmujemy pasażerów. Zobaczcie, na razie całkiem fajnie idzie. W ogóle polecam wam ten przejazd. On tutaj, czekajcie, zobaczmy sobie, ma numer R5 25 852. Dornbirn St. Margrethen. Margrethen. W końcu to praktycznie niemiecka nazwa. 22 minuty tutaj twórcy nam jak gdyby wyznaczają, że wystarczy nam, żeby przejechać. <coughs> Ale jest bardzo fajny, bo dosyć, że odbijamy tutaj, można powiedzieć, w lewą stronę, to jeszcze dodatkowo mamy tutaj no taki nie za długi przejazd, przez co no tak do kawki na przykład możemy sobie zrobić go i pobawić się tutaj na przykład tak jak ja bez wyświetlaczy.
Dobra, teraz mamy 2,5 kilometra do Lauterach. Zobaczcie tutaj wektroniki, talenty, kontenery, co tylko dusza zapragnie. Tutaj pamiętam, że będzie nas <clears throat> ograniczać światło, więc trzeba uważać. I to jest kwestia właśnie już poznania trasy. Także ja już sobie zostawię te 80 z groszami, bo kiedy potwierdzimy właśnie tutaj światła, to już maksymalna prędkość, z jaką możemy sobie jechać, to jest 80 km, więc my już tu musimy się pilnować. 85 nam mruga. Ja już sobie też zwolnię trochę do 60 i wypatrujemy naszego przystanku. Tu już mamy wskaźnik, także jest elegancko. I powiem Wam, że to jest w ogóle inny poziom przyjemności z grania. Tutaj znowu musimy potwierdzać. Jesteśmy na restrykcji. Już sobie zwolnimy do 40. Sifa najbardziej irytujący element każdego pociągu, czy też czuwak, cokolwiek. <laughs> Bardzo ważną rolę spędza, pełni w pociągu, ale potrafi być strasznie irytujący. Jeszcze zależy co, bo na przykład jeżeli mamy icki i tam mamy komunikat sifa, sifa, to jeszcze jest fajne. To jeszcze jest takie jeszcze w miarę powiedzmy przyjemne. Natomiast już taki dźwięk to dobra, przyjmijmy pasażerów.
Ale nie powiem. Trasa austriacka wyszła tutaj twórcom bardzo fajnie. Naprawdę można tutaj bawić się na całego. <laughs> Czekajcie, a gdzie my teraz jesteśmy w ogóle? Może ja sobie zmienię jeszcze kamerę i tutaj zobaczymy. Lauterach. Tak, to z Lauterach wyjeżdżamy 60 i mamy 2,8 km do Hartfussach. Więc tutaj też musimy obserwować. Widzę, że jesteśmy na restrykcji, więc 45 to jest maksymalna prędkość tutaj, jaką w tej chwili możemy pojechać. Tu nie wiem, czy trzeba potwierdzać, ale coś, bo mamy dwa białe, nie pamiętam, czy przypadkiem. Dobra, coś wciśniemy, że tak sobie powiem. A spróbujmy zwolnić. A, możemy zwolnić. Okej, dobra. To lecimy tą 60 i wypatrujemy tutaj kolejnych możliwości na przyspieszenie. <laughs> Nie wiem do końca, czy dobrze tutaj z odpowiednimi prędkościami jadę, ale nie chcę sprawdzać w tym momencie. Po prostu jadę. Jeżeli tutaj nie mam nagłego hamowania, mogę przyjechać wolniej. Tutaj mamy już 130, ale myślę, że nie będziemy tutaj szarżować. Może stówką maksymalnie polecimy, bo nie jestem pewny, czy tutaj uda mi się wypatrzeć przystanek, więc Więc jeszcze jako maszynista, o widzicie, już tutaj mamy przystanek, znaczy wskaźnik przystanku, więc złym pomysłem byłoby przyspieszyć do 130 km tutaj rozkładowych. Ale Sifa, po prostu mam wrażenie, że ona tutaj bez przerwy nadaje swój irytujący dźwięk. Dobra, mamy przystanek, możemy już sobie tutaj hamować. Uda się, czy się nie uda odpowiednio wyhamować? Widzę, że muszę z pełną mocą tutaj. Ale jak widzicie, da się tutaj jechać bez wyświetlaczy. Jesteśmy w hard fusach. <clears throat> Na polski to będzie twarde fusy. <laughs> Coś takiego. I teraz będziemy już do ostatniego przystanku Lustenau, gdzie mamy 3,6 km. Czekajcie, gdzie ja mam tą jedyneczkę tutaj. Tu jak widzicie wyjeżdżamy 110, ale z tego co pamiętam, na tyle co już tutaj poznałem tę trasę, to będziemy mieli ograniczenie za niedługo, więc też musimy się pilnować. Dobra, próbujemy zamykać drzwi. Dobra. I jedziemy. Próbujmy do tej 110 polecieć, chociaż tak jak pamiętam będziemy mieli ograniczenie, ale nie pamiętam w którym miejscu. Więc może lepiej się trzymać 80.
niż potem stresować się, że nie wyhamujemy. Myślę, że na tym etapie, jak jeszcze człowiek się uczy określonej trasy, to lepiej tutaj z tymi prędkościami nie szarżować i zobaczyć, jak nam wychodzi hamowanie, kiedy trzeba hamować i tak dalej. I dopiero wtedy być może można sobie tutaj już z pełnymi prędkościami jeździć. No bo tutaj głupio by było przejechać ostatni przystanek i nie zakończyć zadania. Ale do tej stówki może jednak przyspieszmy, chociaż do stówki. To już jak będzie ograniczenie, będzie przynajmniej z czego wyhamować. O, tak to sobie wykombinowałem. No, widzicie, tu już mamy, już i tak musimy do 80 wyhamować, więc w pewien sposób to była zła decyzja, ale z drugiej strony 20 kilometrów to jest nie problem wyhamować. Przy większej prędkości mamy, no nie pamiętam dokładnie, chyba 700 metrów czy 750 metrów na wyhamowanie do 80 km, bo inaczej dostaniemy nagłe hamowanie. <clears throat> Więc jeszcze na stóweczkę można sobie pozwolić. Już mamy kolejne potwierdzenie. Następne czerwone. I co najlepsze, Sifa tutaj gra koncert razem z PZB. Mamy do 80, ale nie restrykcyjne, więc nie musimy tutaj do 40 hamować. Ale już tutaj trzeba być czujnym. Trzeba wypatrywać przystanek. Ja sobie pozwolę troszeczkę jeszcze wyhamować. O, widzę przystanek, więc jeszcze sobie wyhamuję. I powiem wam, że <clears throat> kiedy jedziemy bez wyświetlaczy, człowiek też bardziej tutaj w zadajnik mocy się wsłuchuje. Kiedy na przykład o, przeskakuje na zero, to wszystko wtedy jest bardziej takie wyczuwalne, bo jesteśmy na to zdani też w pewien sposób. <clears throat> Jeżeli chcemy na przykład zadajnik mocy dać na zero, to jesteśmy też uzależnieni od tego dźwięku.
No i dojechaliśmy, moi drodzy. Tutaj 45 maksymalnie, no bo tu jest już czerwone, więc jesteśmy na restrykcji. Byliśmy przynajmniej, no bo już stoimy. Możemy już sobie włączyć wyświetlacz. Jak widzicie, tutaj mieliśmy 80 km. Dalej byśmy jechali z 60, ale tutaj byliśmy na restrykcji 45, ponieważ przejechaliśmy magnes tutaj 500 Hz. No i blokujemy drzwi i kończymy nasz przejazd. O, widzicie, przekroczenie prędkości. Minus 65. Kiedy przekroczyłem tę prędkość, to nie mam pojęcia. Zobaczcie, użyte systemy bezpieczeństwa. Używałem systemu bezpieczeństwa i mi tutaj nie zaliczyło. Także powiem szczerze, do kitu jest tutaj to podsumowanie wyników, gdzie no, nie ma żadnych punktów. No jak brak użycia systemu bezpieczeństwa. Przecież na PZB co chwilę SIFE, no nawet gdyby PZB nie działało, to sifa cały czas wydawała dźwięki, ale przecież PZB też tutaj mieliśmy na wyświetlaczach, także coś jest tutaj nie tak, chyba że ja to źle ogólnie patrzę. Jak widzicie, wykorzystaliśmy 25 minut 49 sekund, przejechaliśmy dystans 14,8 km. Zobaczcie, nie za daleko, a ile można się pobawić, jeżeli nie mamy załączonych wyświetlaczy? Ok, to by było ode mnie na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, że będziecie chcieli więcej takich przejazdów bez wyświetlaczy. No i co? Widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!